I wanna take you to a place not very far from here.
Yy, witam, witam, witam z powrotem. Wyciszę to. Albo przy... włączę. Bo nic nie słychać. Ciu! Mam killa teraz. Yy, w tej grze nie będę za dużo rozmawiał. No co? Aj. O, no właśnie. Tylko teraz dziwnie nie z pistoletu jakoś. Dobra, chyba zrozumieliście. Jeden przeciwko... Jeden za... Y, nie. Ja, y, jeden na każdego. I gramy tutaj tak. Pokażę wam moją ulubioną miejscówkę, że tam właśnie, któremu... Przepraszam, bo mikrofon może szumić. Za to, że ja na niego dmucham, tak. Wydmucham go. Okej, więc ja nie będę dużo rozmawiał, to jest moja ulubiona miejscówka i tyle. Mogę przejść. Tam ktoś był. Cholera, nawet nie usłyszałem, jak strzelił. Za szybko się poruszałem. Myśl, myślałem, że ten krzak to jest ktoś. Gdzie cholera on zwiał? Zwiał gdzieś. Ogólnie na tej mapie bardzo dobrze jest sobie zagrać. Nie to.
Nie lubię granatów. E, siadaj. Spieprzamy, spieprzamy. So beautiful. Tą grę, jak możecie zauważyć, że nie umiem grać, więc pewnie ktoś będzie znowu hejtował mnie pod ostatnim poradnikiem Riven. Ten poradnik, <laughs> właśnie chciałbym wyjaśnić, że ten poradnik nie jest stworzony dla was, platyn, tylko dla graczy, którzy dopiero startują i nie rozumieją na przykład, co to jest farmienie. A wy od razu się doczepiacie. Ale dobrze, przecież takie jest życie. Więc w tą grę nie umiem grać, nie hejtować mnie. Wiem, że nie umiem grać, ale chcę sobie po prostu zagrać. Kurde. No trzeci jako trzeci. Myślałem, że ktoś idzie za mną. Co, nie trafiłem? Co? No ta, znowu on. Widzicie? Najgorsze jest, że nie, nawet nie słyszę wystrzałów. Ja ich nie widzę. Bo mam tłumik. Cholera. O kurde. Mam go. Nie ogarniam gierki. Kiedyś yy, ten level, co mogliście zobaczyć, to jest dopiero nabity kiedyś. Teraz to nabiłem tylko jeden level. Zagrałem sobie jeden normalny, czyli wypełnianie razem przeciwko jakichś botów misji. O kurde, ktoś mnie chciał zestrzelić. I tak to się robi. Otwoje, otwierać, kurde. Haha, ludzk. Czy, nie wiem, czy to do mnie. Wiem, jakieś tam wystrzały. Albo to stamtąd strzelają. Albo stąd. Albo zaraz zginę.
Kurde, znowu. Nie mogę naciskać Shift i Tab, bo a Tab chcę, żeby sprawdzić, wiecie, statystyki. Właśnie, który jestem szósty? pięć na trzy. pięć razy zabiłem. A trzy. Jej. Skill z C S A. <laughs> To już nie był skill. No jaki jestem głupi! Weźcie go zabijcie. Jest, dobrze. Go zabiłeś, kurde. A żem głupi jestem. Nie przejmuję się tych rzeczy. Co ja chcę przejąć? Nie, nie tutaj. O. I teraz pieprzamy. Spieprzamy! Kurde, nie da się. Dobra, wie, wiem, że jestem nowym, ale ciu. Ciu. siedem pięć. No, może być. Jak na początkowego gracza, który zagrał dopiero trzy rundy. Nie. No to jest moja trzecia runda w tą grę. Czy w ten tryb. W grę to pierwsza. Nie, to w grę to czwarta runda. A, to myślałem, że ktoś pochodzi. Spodobał mi się ten tryb. Ja się będzie... Oczywiście mogę nagrać więcej trybów z tej gry. A mi się tak za bardzo się spodobał ten tryb. Już tutaj wiecie, polowanie jest i albo jutro, albo pojutrze, albo po, po pojutrze będę miał Devil, czy jakoś Devil. To jest gierka o potworze. Ne! Ślepak. Mm. Usiadł pewnie. Co? Gdzie? <laughs> Shit dead. Znowu. Shift i tab. Jak zawsze. Gdzie jestem? Myślisz, że ja cię nie widzę, nie wystrzeliłem. Halo. Panie Janie. Za co? Haha. Się śmiejesz. Znajdę cię i go trupie. Jest? Cholera, nic nie widać przecież. Dwóch ktosiów? Trzech ktosiów?
Poważnie! <laughs> Widzieliście to? Jaka? Jaka sytuacja? Ktoś musiał przetrwać. O, o. To już po mnie? Okej. Już się bałem. Chyba to było we mnie. Nie jestem pewien. Musiało być coś ciężkiego. Jestem szósty. No, dlatego nie lubię bro... nie lubię, jak ktoś ma szybkie przeładowywanie. Czemu od razu strzeliłem? To jest zagadka na mnie. Dla mnie. Nie na mnie, tylko dla mnie. Ja chcę w końcu granat wykorzystać. Był ktoś, już go nie ma. A jak to wejść na to? Dobra. No, weszłem, widzieliście. O. Szybko przejąć i spieprzyć. Nas tu nie było. Tu muzyka fajna chodzi zawsze. Czy ten samolot... Nie, <gasps> nie, nie, nie! Fuck, fuck! Nie!
O. Chyba nie zostaliśmy. No i znowu karier! Nie lubię go. Ale no przecież nie, by, nie powinniśmy być odkryci. No cóż. To nie ja ustalam reguły, reguły. Ja gram z tymi regułami. Regułami. Ra, ra, ra. Co to było? Ktoś się napierdala. Jakbym... Nie, na ślepaka, co to? Mm. No i znowu cztery zero, Jezus. Mnie zabijają z tym kurierem. Które? Szóste miejsce. Gdzie jestem? Cholera, daleko od tego mojego ulubionego miejsca, ale... trzydzieści sekund zostało, więc wiecie, tutaj pieprzyć. O, pięćdziesiąt punktów. A, skurwysyn, patrzcie. A, ja go zabiłem trzy razy, gówno dostanie. Dobrze jest. Mhm. No proszę. Poważnie, szóste miejsce. Będę? Ty, jestem chyba. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, jestem zbyt głupi. Ale szóste miejsce. Jej, fajnie. Nie fajnie. Wszystko, wszystko było kłamstwem. O kłamstwie opisane. Więc żegnam was. Nara. Do zobaczenia. Cześć.